Zakup samochodu używanego to czasem taka trochę gra w rosyjską ruletkę. Teoretycznie szanse na trafienie złoma są dosyć niskie, ale jeżeli będziesz miał pecha i na niego trafisz, to może on wyczyści twój portfel do zera. Dlatego dzisiaj opowiem Ci o samochodach, które możesz kupić bez obaw, że staną się one pijawką wysysającą kasę z twojego konta. Oto samochód, który chociaż trochę spełnia marzenie o legendarnej niemieckiej niezawodności. 1 BMW serii trzeciej E90. Samochód ten jest piątą generacją kultowej trójki, a jego głównym zadaniem było zastąpienie uwielbianego przez wszystkich modelu E46. BMW E90 zadebiutowało w roku 2005, natomiast delikatny lifting miało w roku 2008, który delikatnie poprawił stylistykę i wykończenie wnętrza. Pod względem designu E90 wprost idealnie wpisuje się w typowy dla BMW styl. Stonowane i dynamiczne nadwozie idealnie podkreśla sportowy charakter auta. O dziwo jest to samochód, który potrafi być agresywny i elegancki jednocześnie. Natomiast wnętrze jest klasycznym przykładem tego, do czego przyzwyczaiła nas firma BMW. Elementy są ze sobą bardzo dobrze spasowane, a same materiały, z których zostały wykonane, są bardzo wysokiej jakości. Ogólnie wszystko jest tam, gdzie powinno być, a sama obsługa samochodu jest bardzo intuicyjna. Natomiast jeżeli chodzi o prowadzenie, to E90 prowadzi się jak każdy samochód z logiem BMW, czyli świetnie. Układ kierowniczy zapewnia doskonałe wyczucie drogi, a zawieszenie sztywne, ale komfortowe. Za to napęd na tylnie koła, szczególnie w mocniejszych wersjach, pozwala poczuć prawdziwą radość z jazdy. Co ciekawe, dostępne były również wersje z napędem X-Drive, który zapewnia lepsze trzymanie się drogi, zwłaszcza w gorszych warunkach atmosferycznych. Najbardziej polecane silniki, jakie spotkasz w tym samochodzie, to benzyna o pojemności 2 litrów oraz diesle o pojemności 2 litrów lub 3 litrów. Silniki te ogólnie mają opinię bardzo trwałych, o ile były regularnie serwisowane i używano ich z głową, co niestety nie jest oczywistością dla każdego właściciela samochodu marki BMW. Niestety takie zaniedbania mogą prowadzić do kosztownych awarii, dlatego warto celować w modele ze znaną historią. W obecnym momencie E90 to jeden z bardziej przystępnych cenowo modeli BMW, jakie możemy spotkać na rynku, ponieważ wersję z podstawowym wyposażeniem lub nie do końca znaną historią możesz dorwać już w okolicach 12-15 tysięcy złotych. Ale jeżeli zależy Ci na mocniejszych wersjach z bogatszym wyposażeniem, warto przygotować budżet na poziomie 25-35 tysięcy złotych. Podsumowywując, BMW E90 jest samochodem, który cudownie się prezentuje, ale potrafi też dać dosyć sporo radości z jazdy. Musisz jednak pamiętać, że jak to zazwyczaj bywa w przypadku samochodów używanych, zwłaszcza z logiem BMW, najtańsze egzemplarze mogą okazać się prawdziwymi pijawkami finansowymi. Dlatego przed zakupem warto dokładnie sprawdzić stan techniczny i historię serwisową danego egzemplarza. Następny samochód znany jest z tego, że nie musimy nim zbyt często odwiedzać mechanika, ale za to wizyty u blacharza to już zupełnie inny temat. A mowa oczywiście o Mazdzie 6 drugiej generacji, produkowanej od 2007 do 2012 roku. Samochód ten stanął przed bardzo trudnym zadaniem, musiał zastąpić niezwykle udany model, czyli Mazdę 6 pierwszej generacji, która była jego poprzedniczką i trzeba przyznać, że poradził sobie z tym całkiem dobrze. Niestety jeden problem dobrze znany z poprzedniej generacji przetrwał również do tej generacji, szczególnie w egzemplarzach z pierwszych lat produkcji.
I jak się pewnie już domyślasz, chodzi o rdzę. I akurat to jestem w stanie potwierdzić z własnego doświadczenia, ponieważ sam jestem szczęśliwym posiadaczem Mazdy 6 pierwszej generacji. I powiem tak, sama jazda tym samochodem jest świetna. Nie muszę też zbyt często zaglądać do mechanika, ale za to na podstawie rdzy na progach jestem w stanie stwierdzić, ile soli tej zimy zostało wysypane na drogi. Na szczęście, z tego co wiem, problem ten został znacznie poprawiony w drugiej generacji, zwłaszcza w egzemplarzach z końcowych roczników produkcji, ale dalej trzeba na niego uważać. Natomiast samo nadwozie, jakie posiada ten samochód, jest po prostu piękne. Smukła linia boczna, agresywnie narysowane zderzaki i szeroki grill, zwłaszcza w wersjach z chromowanymi dodatkami, sprawiają, że auto to do dzisiaj wygląda świeżo i dynamicznie. Samochód ten dostępny był w trzech wersjach nadwozia: sedan, liftback i kombi, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Natomiast wewnątrz widać wyraźną poprawę względem poprzedniej generacji. Materiały są zdecydowanie lepszej jakości, a samo spasowanie elementów stoi na zadowalającym poziomie. Do tego fotele są po prostu wygodne, więc nawet dłuższe podróże będą bardzo komfortowe. Pod względem prowadzenia doświadczenia są takie, jakich można spodziewać się po Mazdzie. Auto prowadzi się pewnie, układ kierowniczy jest precyzyjny, a zawieszenie dobrze zestrojone. Mazda 6 sprawdza się zarówno na długich trasach, gdzie oferuje wysoki komfort jazdy, jak i na krętych drogach, ponieważ dosyć dobrze radzi sobie z zakrętami. Natomiast jeżeli chodzi o silniki, najbardziej godna polecenia jest jednostka benzynowa o pojemności 2 lub 2,5 litra. Silniki te mają opinię trwałych i dobrze znoszą instalacje LPG, a dodatkowo mają przyzwoite osiągi i dobrą kulturę pracy. Są to naprawdę solidne jednostki, które potrafią przejechać setki tysięcy kilometrów bez większych problemów. Na rynku wtórnym ceny Mazdy 6 drugiej generacji zaczynają się już od około 12-14 tysięcy złotych, ale jest to cena za podstawową wersję z początkowych roczników produkcji. Natomiast za zadbany egzemplarz po liftingu z lepszym wyposażeniem i rozsądnym przebiegiem będziesz już musiał zapłacić około 20-28 tysięcy złotych. Podsumowując, Mazda 6 drugiej generacji jest świetnym samochodem, ponieważ dobrze się prowadzi i w większości przypadków jest niemal niezawodny. Zwłaszcza jeżeli przed zakupem dobrze sprawdzisz historię serwisową i będziesz unikał egzemplarzy z widocznymi śladami korozji, to z dużą dozą prawdopodobieństwa znajdziesz auto, które będzie Ci służyć przez lata. Natomiast teraz zaprezentuję Ci samochód, który jest klasycznym przykładem szwedzkiego podejścia do motoryzacji. A mam na myśli oczywiście Volvo V70 produkowane od 2007 do 2016 roku. Samochód ten jest rozsądny i przestronny, a skupia się głównie na komforcie podróżowania i bezpieczeństwie. Natomiast nadwozie jest poprawne i spokojne, bez żadnych wodotrysków, czyli dokładnie takie, jakiego oczekuje się po funkcjonalnym kombi. Wnętrze, jak przystało na Volvo, wykonane jest z wysokiej jakości materiałów, stawia na ergonomię i dbałość o każdy szczegół. Jest ono przestronne, szczególnie z tyłu, a sam bagażnik oferuje ponad 500 litrów pojemności. Podczas jazdy V70 stawia na spokój i wygodę. Zawieszenie zestrojone jest miękko, układ kierowniczy jest neutralny, a wyciszenie kabiny stoi na bardzo wysokim poziomie. Samochód ten nie zachęca do dynamicznej jazdy, ale za to świetnie sprawdza się na długich trasach. Natomiast najbardziej godnym polecenia silnikiem jest jednostka o pojemności 2,4 litra i nazwie D5. Jest to oczywiście diesel. Trwała, sprawdzona jednostka, która od lat cieszy się opinią wręcz niezawodnej. Przy odpowiedniej obsłudze potrafi ona przejechać nawet setki tysięcy kilometrów bez większych problemów. Cena, jaką przyjdzie Ci zapłacić za Volvo V70, zaczyna się już od około 20-23 tysięcy złotych. Ale niestety jest tutaj mowa o egzemplarzach z większymi przebiegami i biedniejszym wyposażeniem. Natomiast zadbane egzemplarze po liftingu z sensownym przebiegiem i lepszym wyposażeniem to już jest koszt około 30-45 tysięcy złotych. Podsumowywując, Volvo V70 to samochód dla osoby, która ceni sobie komfort i bezpieczeństwo podróżowania, natomiast niekoniecznie zwraca uwagę na to, jak patrzą na nią inni. Natomiast ten samochód został stworzony zgodnie z japońską filozofią. Auto ma być proste, praktyczne i niezawodne. A mowa oczywiście o Toyocie Corolli, produkowanej od 2006 do 2013 roku. Samochód ten nie próbuje wyróżnić się efektownym wyglądem. Nadwozie to klasyczna, prosta bryła, bez żadnych udziwnień. Natomiast wewnątrz możemy się spotkać z kontynuacją tej samej filozofii. Motywem przewodnim jest ergonomia, ale mimo to wnętrze jest dosyć przestronne, a same materiały, chociaż nie są najwyższej jakości, są bardzo trwałe. Największym atutem tego samochodu, jak już pewnie się spodziewasz, są trwałe i sprawdzone jednostki napędowe, a zwłaszcza wersja benzynowa o pojemności 1,6 litra, która słynie z legendarnej wręcz niezawodności. Bez problemu potrafi przejechać setki tysięcy kilometrów bez najmniejszej awarii. Kolejnym atutem tego samochodu jest bajecznie tania eksploatacja. Auta te generalnie psują się rzadko, a jeżeli już się zepsują, części są bajecznie tanie i łatwo dostępne. Jedyną wadą, z jaką możesz spotkać się w tym samochodzie, jest tendencja do korozji, zwłaszcza w tylnych nadkolach i progach. Następnym problematycznym elementem jest przeciętne wyciszenie kabiny, które może dać się we znaki, zwłaszcza przy wyższych prędkościach. Cena, jaką przyjdzie Ci zapłacić za ten samochód, waha się od około 15 do 20 tysięcy złotych, w zależności od stanu technicznego i przebiegu danego egzemplarza. Natomiast egzemplarze z końcowych lat produkcji po liftingu potrafią kosztować w okolicach 20-25 tysięcy złotych. Podsumowywując, samochód ten to definicja prostoty i niezawodności. Jest to pojazd, który nie zaskoczy Cię osiągami, ale za to wprost idealnie sprawdzi się do jazdy na co dzień i nigdy Cię nie zawiedzie. Natomiast teraz przyszła kolej na samochód pochodzący z kraju, który nie do końca kojarzy się z ekonomicznymi pojazdami. A mowa oczywiście o Chevrolecie Cruze, który był produkowany od 2008 do 2014 roku. Samochód ten został zaprojektowany jako pojazd do użytku codziennego i najlepiej sprawdza się właśnie w tej roli. Nadwozie niby nie wyróżnia się niczym szczególnym, ale na tej liście pokazywałem już dzisiaj bardziej nijakie samochody. A w przypadku tego konkretnego samochodu nadwozie po liftingu nabrało chociaż trochę charakteru. Natomiast wewnątrz spotkamy się z typowo amerykańskim wykończeniem, czyli sporo twardych plastików, które wykonane są z wątpliwej jakości materiałów, ale przynajmniej całość jest ze sobą dosyć dobrze spasowana i dosyć trwała. Samochód ten oferuje bardzo szeroką gamę silników, zarówno benzynowych, jak i diesli. Co ważne, są to bardzo znane jednostki, które są testowane od lat. Natomiast piętą achillesową tego samochodu jest automatyczna skrzynia biegów, która lubi się przegrzewać i ogólnie według opinii większości ma ona dosyć krótką żywotność. Dlatego jeżeli zdecydujesz się na ten właśnie samochód, radziłbym Ci poszukać egzemplarza z manualną skrzynią biegów. Na drodze samochód ten prowadzi się spokojnie i komfortowo, układ kierowniczy jest miękki, a zawieszenie dobrze tłumi nierówności. Ogólnie jest to samochód wprost idealnie nadający się do jazdy na co dzień. Samochód ten to bardzo przystępna cenowo propozycja. Egzemplarze w dobrym stanie możesz dorwać już w okolicach 15-20 tysięcy złotych. Podsumowując, pojazd ten to rozsądna, budżetowa i bezproblemowa propozycja samochodu do jazdy na co dzień.